Albo bym się zapożyczył jeszcze u babci, chociaż babci nie mam, u siostry, mamy narzeczonej, no to byłbym... Serwus panowie, witam Was po długiej przerwie, która była z takich tam, no, pewnych przyczyn, no po prostu byłem chory. I witam Was nie w serii Stawiam dziesięć ka, tylko w odcinku z serii Wiedza o zakładach bukmacherskich, która będzie, a raczej ten odcinek będzie na kanwie serii Stawiam dziesięć ka, ponieważ w tym odcinku pokażę, jak zrobić analizę historii typów na wydarzeniach, które zagrałem przez ostatnie pięć miesięcy w tej serii, o której już wspomniałem, czyli po raz kolejny powiem, serii Stawiam dziesięć ka. A na początku oczywiście proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę albo w dół, komentarz. A teraz przechodzimy już do podsumowania ostatniej kolejki serii Stawiam dziesięć ka. Wszyscy, którzy interesują się moją serią, która już dobiegła końca, na pewno zdają sobie sprawę, że ostatnia kolejka to był po prostu mój pogrom. Znaczy pogrom mnie oczywiście. Na osiem zdarzeń weszło tylko jedno. Szybko przelećmy i podsumujmy. Cypr, Słowacja, oczywiście wszędzie był over dwa i pół gola. Cypr, Słowacja zero goli. Izrael, Dania dwa gole. Rumunia, Macedonia pięć goli. To był jedyny typ, który wszedł. Mołdawia, Wyspy Owcze dwa gole niestety. Irlandia, Luksemburg jeden gol. Armenia, Islandia dwa gole. Izrael, Szkocja dwa gole. I w meczu Ligi Portugalskiej, konkretnie drugiej Ligi Portugalskiej, jeden gol. A więc przejdźmy teraz do podsumowania bilansu z mojej serii. Stawiam dziesięć ka. No i niestety poległem w walce z bukmacherem. Po stu siedmiu typach przegrałem tysiąc dwieście jeden złotych i to jest historia bez podatku. Mój yield wynosi około dziesięć procent na minusie. No ale my gramy oczywiście z podatkiem, bo musimy. No i tu się okazuje, że strata jest ponad dwukrotnie większa i wynosi dwa tysiące pięćset dwadzieścia jeden złotych i mój yield wynosi około minus dwadzieścia jeden procent. Przejdźmy do liczb. Postawione kupony sto siedem, trafione kupony czterdzieści cztery, nietrafione kupony sześćdziesiąt trzy i trafność na poziomie około czterdzieści jeden Wróćmy jednak do historii jeszcze raz. Z, a raczej bez podatku, bo tak jak mówiłem, granie bez podatku, no to jest raczej mus dla kogoś, kto myśli poważnie o zakładach bukmacherskich, bo granie z podatkiem to jest tak, jakby Bayern Monachium grał bez Roberta Lewandowskiego, chociaż byłby on zdrowy. No, to mniej więcej tak, tak by to wyglądało. Czyli e, klub nie wystawia swojego najlepszego zawodnika. No, czyli na starcie już ma jakiś tam mały deficyt, o czym wczoraj i tydzień temu przekonali się boleśnie z P S G. Niestety ja muszę grać z podatkiem, ponieważ obowiązuje mnie ustawa hazardowa, ale już przechodząc do tych liczb, no to jestem tysiąc dwieście jeden złotych i pięćdziesiąt sześć groszy na minusie. Czy to jest dużo? No, najlepiej przemówią liczby. tysiąc dwieście jeden złotych i pięćdziesiąt sześć groszy to jest około dwanaście procent mojego kapitału, który przeznaczyłem na tą serię, bo przypominam, że przeznaczyłem dziesięć tysięcy złotych. No, czy dwanaście procent to jest dużo w inwestycjach? No, według mnie nie. To jest dosyć taki, no, słaby wynik. Wiem, że niektórzy, którzy na tym kanale nie, no, nie operują takim budżetem, no to tysiąc dwieście złotych przegrane przez tamte pięć miesięcy, to dla nich to będzie, no wow, dużo, ale no dwanaście procent od dziesięciu tysięcy, no może porównajmy to do inwestycji w inne aktywa. Ludzie, którzy zainwestowali w dwa tysiące siedemnastym roku w Bitcoina, po roku byli około osiemdziesiąt procent stratni. Ktoś, kto kupił kilka miesięcy temu akcję C D Projektu po czterysta czterdzieści złotych, dzisiaj jest też około sześćdziesiąt procent stratny. Także ja myślę, że póki co to nie jest zły wynik. Oczywiście przegrałem, nie ma się co tutaj y, tłumaczyć. Bukmacher mnie pokonał, a, ale największą stratę no, zanotowałem w tej właśnie ostatniej kolejce, bo z tego co pamiętam, no to w ostatnim odcinku, który nagrywałem, miałem stratę około pięćset złotych, no tutaj, tutaj więc straciłem około siedemset złotych tylko w tej ostatniej kolejce. No było to nieprzemyślane moje zagranie grać tak ostro na ligę, którą mam niesprawdzoną, czyli na rozgrywki międzynarodowe. Ale do tego jeszcze wrócimy spokojnie. Teraz chciałbym pokazać Wam kilka wykresów. No i popatrzmy. Tak na wykresie klarował się mój bankroll. Tutaj ta gruba biała linia to jest ten kapitał, od którego wychodziłem. No i jak widzimy na tym wykresie, no nie ma tu jakichś znaczących spadków. Ja powtarzam, że najważniejsze jest racjonalne zarządzanie tym budżetem, a nie granie all in. No i tutaj pozwoliłem sobie zrobić do tego taki, można powiedzieć, wykres emocjonalny, dodając tutaj komentarze i to będzie właśnie fajne pokazanie, jak psychika ludzka reaguje, znaczy, że po prostu idzie na skróty, bo kiedy na początku Udało mi się trafić w bodajże trzecim odcinku lub czwartym. To było w trzecim odcinku podałem typy, a w czwartym rozliczałem to. Trafiłem cztery na cztery. No to zobaczmy, no jest tutaj dosyć duży wyskok. No i wtedy właśnie zostałem zaspamowany wiadomościami, czy nie mógłbym sprzedać osobom, które do mnie napisały, jakichś typów premium, których nie udostępniam raczej na YouTubie. Oczywiście odmówiłem, ponieważ cały czas powtarzałem, że ta seria ma charakter edukacyjny. No i długo nie było trzeba czekać, bo już w następnej kolejce bodajże na osiem podanych typów, tak, na osiem podanych typów, siedem nie weszło, szybki zjazd, zeszliśmy już poniżej dziesięciu tysięcy. Ja tutaj oczywiście wszystko przedstawiam bez podatku, bo no tak już nie chce mi się powtarzać kolejny raz granie z podatkiem, no, no cóż. Może zostawmy już bez, to, bez komentarza. No i tutaj właśnie ten okres zimowy, grudzień, no był dosyć taki słabszy. Pamiętam dużo właśnie śmiesznych komentarzy, właśnie typu takich jak tutaj, haha, grasz singla, jesteś do tyłu. Oczywiście mówi to ktoś, kto nie ma żadnej historii typów, nie jest mi w stanie przedstawić swoich liczb, no ale dobrze, do tego jeszcze wrócimy. No i po tym słabym grudniu zacząłem się trochę odbijać, krążyliśmy tak koło zera. No i gdzieś mniej więcej około cztery odcinki przed końcem troszeczkę zmieniłem strategię, o tym też za chwilę opowiem. Grałem po prostu więcej typów. No i niestety to się odbiło na mm, dużej stracie, no szczególnie tutaj ten ostatni fragment, ta ostatnia kolejka tutaj zadecydowała, że jestem te dziesięć procent yieldu. Powinienem to rozegrać inaczej, przyznaję się do błędu, no ale błędów nie popełnia tylko ten, kto śpi. No, to śpi, tak, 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 chyba to powiedzenie. Przejdźmy do następnego wykresu. On jeszcze lepiej będzie nam tutaj obrazował, jak zmienne są nastroje i jak łatwo można po prostu wyciągać wnioski na małej liczbie zdarzeń zagranych przez, no nazwijmy to typera na przykład. No bo popatrzcie, tutaj po ośmiu typach prawie siedemdziesiąt pięć procent yieldu. Ja wtedy mówiłem, że to jest po prostu wynik kosmiczny i on nie ma się co łudzić, że takiego wyniku nie będę miał na koniec serii, że gdybym był w stanie utrzymać taki procent zwrotu, no to pewnie odezwaliby się do mnie ludzie z Wall Street. No i popatrzcie, tutaj osiem typów, a już przy siódmym odcinku miałem około minus osiemnaście procent yieldu.
Wtedy oczywiście dużo ludzi już zmieniło kompletnie narrację, że moje typy są bez sensu, że czemu tak gram, że oni mają oczywiście lepszą strategię, że mam grać tak, siak. Myślę, że ten wykres doskonale pokazuje, że jest potrzebna du- duża ilość typów, aby określić, czy dany typer jest wartościowy do gry przez, przez nas, no i oczywiście, aby no, zainwestować własne pieniądze. No tak jak tutaj mówiłem, w dalszej części krążyłem koło tego zera, no i cztery odcinki gdzieś przed końcem zmieniłem strategię, zacząłem grać więcej typów, więcej zdarzeń, no i niestety strategia się nie sprawdziła i ostatecznie przegrałem. No gdyby wykres jeszcze tutaj był z podatkiem, no to wyglądałoby to jeszcze gorzej. Przypominam tylko, że na tym dystansie tych stu siedmiu typów zapłaciłem tysiąc trzysta dziewiętnaście złotych i pięćdziesiąt siedem groszy podatku, czyli to jest więcej niż przegrałem u bukmachera. Także ja mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy ci, którzy trochę poważnie myślą, no to tak wyciągną wnioski, że no jest trudno, jest trudno u polskich bukmacherów. Polscy bukmacherzy nie są winni, oczywiście ustawodawca jest winny. No i jest to trochę niemoralne. Niemoralne może nie, a może nienormalne, że my tutaj musimy płacić dwanaście procent na samym starcie. No a wyjedźmy sobie dwa tysiące kilometrów na zachód, do Wielkiej Brytanii i tam mamy nagle zero procent podatku i lepsze kursy. Dziwne. No ale to dlatego może właśnie to Polacy emigrują do Wielkiej Brytanii, a nie Brytyjczycy emigrują do Polski. Ale przejdźmy do kolejnego etapu, a już do, a konkretnie już do analizy historii typów. Większość osób po takim, no dosyć słabym wyniku, ja się tutaj przyznaję, że moja strategia zawiodła, ale jestem nadal w grze, no bo straciłem, tak jak mówiłem, bez podatku dwanaście procent, nie sto procent. Gdybym stracił sto procent, albo bym się zapożyczył jeszcze u babci, chociaż babci nie mam, u siostry, mamy, narzeczonej, no to byłbym w trochę gorszej sytuacji, a ja po prostu straciłem dwanaście procent, przyznaję się, strategia się nie sprawdziła. No ale ja teraz oczywiście nie robię tak, jak zrobiłoby to większość. Rzucam wszystko, wyjeżdżam w Bieszczady i mówię, że nie, bukmachera się przecież nie da ograć. O, taki jeden mój widz bardzo upodobał sobie komentarz, pisał go pod każdym moim filmem, że bookmaker zawsze wygra. No i tu się, drogi widzu, mylisz, ponieważ czasami bukmacherzy, prezesi firm bukmacherskich żalą się, na przykład miała taka sytuacja miejsce w listopadzie, kiedy bukmacherzy zaliczyli duże straty, ponieważ faworyci wygrywali. No a wiadomo, że większość graczy gra na faworytów i listopad był bardzo deficytowy dla firm bukmacherskich. No ale cóż, to nie jest mój problem. Ja nie świadczę usług bukmacherskich. A wracając do tematu, no to właśnie nie należy tak robić, że rzucamy wszystko, tylko należy wyciągnąć odpowiednie wnioski, zmienić strategię i zobaczyć, czy ona działa. Jeżeli ktoś myśli, że tutaj coś działo się przez przypadek, no to jest w błędzie, ponieważ od samego początku prowadziłem bardzo dogłębną analizę moich liczb. I teraz ja Wam ją pokażę i wyciągniemy z niej odpowiednie wnioski. W pliku Excel, którym sobie utworzyłem na początku naszej serii, wprowadzałem wszystkie typy, które tutaj podałem. No jak na przykład teraz widzicie, wpisywałem tutaj wszystkie linie over, może nie wszystkie, ale po prostu linie wyższe od linii over dwa i pół, czyli over trzy i pół, over cztery i pół, over pięć i pół. Powprowadzałem oczywiście również zawsze kursy i po każdej kolejce robiłem podsumowanie. Miało mi to pomóc w oszacowaniu, czy granie jakiejś linii po mojej analizie byłoby dla mnie bardziej profitowe niż miałoby to miejsce, na przykład tak jak widzieliście, głównie stawiałem over dwa i pół, chociaż teraz warto sobie tutaj uściślić, że na sto siedem typów, które podałem, dziewięćdziesiąt pięć to był over dwa i pół, dziesięć to był właśnie powyżej over dwa i pół, no i zagrałem również dwa undery dwa i pół i to jest to, czego najbardziej żałuję, ale to opowiem jeszcze w błędach. No i tutaj jak widzicie, wszystkie linie są uzupełnione, rozliczone. Teraz przechodzimy w prawo i ja już tutaj widzę, że jeżeli zagralibyśmy wszystkie linie over dwa i pół, które podałem w tej serii, no to byłbym około dziesięć procent yieldu na minusie. No czyli ogólnie typy moje były słabe. Przyznaję się. Tak jak mówiłem, przypominam, że nie zagrałem wszystkich typów over dwa i pół, ponieważ na początku były over trzy i pół czy też over cztery i pół. Linia over trzy i pół dałaby już dwadzieścia procent yieldu na minusie, linia over cztery i pół trzydzieści procent yieldu na minusie i linia over pięć i pół trzydzieści dziewięć procent yieldu na minusie. No i to jest też fajne takie sprostowanie dla tych, którzy mówili, że na przykład wiesz tam olej wszystko i graj najwyższą linię over pięć i pół, no bo to są fajne kursy, na przykład over dwa i pół w meczu San Marino, Gibraltar.
no wynosił około dwudziestu pięciu, ale tak nie wszedł, ponieważ było zero goli. No i widzicie, ja tutaj mam to wszystko napisane. Ja wiem teraz, że taka strategia nie opłaciłaby się, a, a spowodowałaby, że miałbym około czterdzieści procent yieldu na minusie, czyli to jest, no, to jest ogrom, to już jest prawie połowa straconego kapitału. No to stracić pięć tysięcy, no ja chyba bym nie chciał. Przechodzimy troszeczkę niżej i tutaj widzicie oczywiście mój ulubiony over dwa i pół, ale już pomijając to, no tu się dzieją bardzo ciekawe rzeczy, ponieważ dla mnie kurs dwa na linii over dwa i pół to było po prostu takie oddzielenie niskiego kursu od wysokiego kursu. No nie mówię, że kurs jeden dziewięćdziesiąt jest niski, ale po prostu wyszedłem z założenia, że to będzie, że kurs około dwa odzwierciedla około pięćdziesiąt procent prawdopodobieństwa i postanowiłem sobie podzielić typy, które zagrałem właśnie na te, gdzie kurs wynosił poniżej dwa na linii over dwa i pół, no i tam, gdzie kurs wynosił powyżej dwa na linii over dwa i pół. No i nam tutaj bardzo ciekawe liczby się ujawniają, ponieważ jak widzicie, jeżeli gralibyśmy tylko wydarzenia, które podałem, gdzie kurs na linii over dwa i pół wynosił poniżej dwa, no to bylibyśmy siedemset czterdzieści siedem złotych do tyłu i to miało tylko miejsce na osiemnastu zdarzeniach, ale ważniejszy jest oczywiście yield. I tutaj również, tak jak na linii over pięć i pół, wynika, że mielibyśmy trzydzieści dziewięć procent yieldu ujemnego. A jeżeli gralibyśmy mecze z kursem powyżej dwa na linii over dwa i pół, no to nasz yield już obniża się do trzech procent. I to jest wynik po osiemdziesięciu ośmiu typach, więc myślę, że jest już to jakiś w miarę rzetelny wynik. Ale następną ciekawą rzeczą jest to, że wszystkie typy, które podałem, podzieliłem oczywiście sobie na ligi. I jak możecie tutaj zobaczyć, że niektóre ligi dają zarobić więcej, dają w ogóle zarobić, a niektóre przynoszą duże straty. Na przykład Premier League, Cypr, Francja, druga liga, Czechy, pierwsza liga, Portugalia, Grecja dała ładnie zarobić, chociaż to są małe tutaj liczby zagranych typów, no bo tutaj na przykład przy Grecji podałem tylko jeden typ, ale ta wyśmiewana przez wszystkich Rumunia, gdzie głównym argumentem było, że No w Rumunii to średnia goli to tam jest około dwa i trzy dziesiąte gola. No jak widzimy, dała dosyć fajnie zarobić, ponieważ na tej lidze mamy yield dwadzieścia siedem procent. Oczywiście to jest właśnie najśmieszniejsze, że gracze myślą, że bukmacher on nie wie, że w lidze rumuńskiej średnia goli to jest dwa i trzy gola na mecz. Nie, on nie wie. On to doskonale wie. I on to na pewno uwzględni w swoich kursach. To nie jest tak, że tylko my mamy dostęp do takiej ogólnodostępnej statystyki. Bukmacher też ma, bukmacher nie jest głupi. No i polska ekstraklasa również dała zarobić. Jednak teraz, aby przejść do dalszej części analizy, muszę powiedzieć Wam, jak mniej więcej wyglądało typowanie przeze mnie tych zdarzeń. Na początku yy, przepuszczałem wydarzenia przez moje filtry i wyłaniała mi się duża liczba wydarzeń i później również analizowałem te wydarzenia i wyłaniałem te, które Wy już widzieliście w serii Stawiam dziesięć ka. Ale te wydarzenia, które odrzuciłem, również wprowadzałem do swojego arkusza. I mamy to tutaj na następnym dokumencie. Wygląda to tak samo, tylko że tu są już te typy, które odrzuciłem, których nie zagrałem, których Wam nie pokazałem. Tych typów jest tu o wiele więcej, ponieważ jest ich dwieście osiemdziesiąt sześć typów, więc myślę, że historia jest dosyć pokaźna. No i tak, gdybym tutaj zagrał, to tam suma stawek to trzydzieści dwa tysiące sześćset cztery złote, gdybym zagrał po te sto czternaście złotych, ale to jest mało ważne, ponieważ popatrzcie, gdybym na każdej już tutaj linii zagrał over dwa i pół na tych dwustu osiemdziesięciu sześciu typach, byłbym trzy procent yieldu do tyłu, over trzy i pół, dziewięć procent yieldu do tyłu, over cztery i pół, trzydzieści dwa procent yieldu i over pięć i pół, czterdzieści pięć procent yieldu. I dla mnie już tutaj wniosek jest prosty. Po prostu te typy, które ja wyłaniałem z tych właśnie typów, które tutaj teraz widzicie, a których nie widzieliście z serii Stawiam dziesięć ka, bo widzieliście tamte typy z poprzedniego arkusza, to mi tylko pokazuje, że moja analiza no była niepotrzebna, bo grając wszystkie typy, które wyłoniłem na początku, miałbym lepsze tutaj wyniki. Jak tu widzicie, trzy procent yieldu na linii over dwa i pół. Ale drążymy dalej, tak jak już mówiłem, że dla mnie kurs powyżej dwa na linii over dwa i pół to jest taki punkt, w którym tutaj jak widzicie ja podjąłem moją analizę. No i popatrzcie, że gdyby grać wydarzenia, gdzie kurs na over dwa i pół wynosił mniej niż dwa, no to bylibyśmy czternaście procent yieldu na minusie po stu dwudziestu ośmiu typach, więc myślę, że to jest w miarę rzetelna tutaj statystyka.
Ale gdybyśmy już grali tylko mecze, gdzie na linii over dwa i pół kurs wynosił ponad dwa, to już byśmy byli dwa procent yieldu na plusie po stu pięćdziesięciu dziewięciu wydarzeniach. Więc już byśmy byli na plusie. Więc teraz możemy już wyciągnąć kolejny wniosek, że warto grać wydarzenia, te, które ja przepuszczałem przez mój pierwszy filtr, z kursem powyżej dwa. No ale jak wiadomo, my oczywiście nie gramy, żeby mieć taki fenomenalny wynik jak yield dwa procent. No to jest bez sensu. Więc dzielimy sobie wydarzenia, gdzie kursy wynosiły powyżej dwa na ligi, rozbijamy je. No i tutaj mamy już bardzo ciekawe liczby, bo widzimy, że większość lig jest dla nas stratna, ale są ligi, które dają zarobić i dają nawet fajnie zarobić. Na przykład Anglia, Premier League, jedenaście procent yieldu, Cypr, tutaj właśnie wiele osób się chwytało za głowę, no jak Cypr, jak, no gdzie? No a Cypr tutaj po ośmiu typach, no to też nie jest jakaś duża liczba, no ale liczy się ogół, sto siedemnaście procent yieldu. Włochy Serie B jedenaście procent yieldu, Czechy sześćdziesiąt trzy i pół procent yieldu, Portugalia dwadzieścia procent yieldu, Grecja czterdzieści pięć procent, Rumunia prawie czterdzieści procent i Polska Ekstraklasa około dwadzieścia cztery procent yieldu. I teraz, gdy my już sobie sumujemy te ligi, które są dla nas profitowe, tutaj na niebiesko to są ligi, które odrzucam, ponieważ albo yield był w okolicach zera, był niezadowalający, albo po prostu ilość wydarzeń była, e, mała, tak jak na przykład tutaj Bułgaria, jedno wydarzenie, no niby sto pięćdziesiąt dwa procent yieldu, ale na jednym wydarzeniu po prostu to nie ma żadnej mocy, można by powiedzieć. I gdy już sobie wyłonimy właśnie te ligi, które są na zielono, podliczymy sobie wszystko, no to wynika, że po, gdybyśmy tak zagrali, no to po sześćdziesięciu ośmiu zdarzeniach mielibyśmy trzydzieści sześć procent yieldu. Oczywiście to jest bazowanie cały czas na przeszłości, na tym, co się wydarzyło kiedyś, a my musimy obstawić to, co się wydarzy. Ale myślę, że to jest bardzo dobry punkt wyjścia. I teraz analizując właśnie tą historię typów, bardzo dobre będzie tutaj przytoczenie zasady Pareto, czyli zasady osiemdziesiąt dwadzieścia, że dwadzieścia procent na przykład jakiejś pracy jest odpowiedzialne za osiemdziesiąt procent efektów i odwrotnie, osiemdziesiąt procent pracy jest odpowiedzialne za dwadzieścia procent efektów. Czyli naszym zadaniem jest wyłonić te dwadzieścia procent, które jest najbardziej profitowe. I to by się tutaj zgadzało, może nie dokładnie te dwadzieścia procent, ponieważ tutaj graliśmy, znaczy to nie graliśmy, bo ja tego wszystkiego tutaj nie grałem, ale wyłoniłem dwadzieścia pięć lig i siedem lig jest profitowe. Zasada Pareto działa naprawdę w wielu dziedzinach życia, a szczególnie na przykład w ekonomii i sądzę, że również sprawdzi się w naszej historii typów. I teraz po prostu, bazując na tym, wyciągamy wniosek, że od tego momentu skupiam się tylko na tych ośmiu ligach, tylko je analizuję, już tylko je obstawiam, znaczy do tego jeszcze wrócimy, bo nie będę tego obstawiał, i patrzę, czy przynoszą mi one rzeczywisty profit. Czyli moje założenie jest takie teraz, aby grać wyłącznie te ligi, wszystkie już pozostałe ligi odrzucić, cały czas grać płaską stawką, ale przede wszystkim zrobić krok do tyłu, przestać grać za prawdziwe pieniądze, a w zamian grać w arkuszu. Z racji, że od ostatniego odcinka minęło już trochę czasu, to udało już mi się, obierając moją strategię, wytypować dwadzieścia pięć zdarzeń. Na ostatnią kolejkę udostępniłem te typy na mojej grupie, do których oczywiście, do której oczywiście wszystkich zapraszam, ponieważ mamy teraz tam nowego moderatora, Sebastiana, którego serdecznie pozdrawiam, robi świetną pracę, jest bardzo oddany, oddanym, to w Polsce słabo brzmi, ale hazardzistą, ponieważ jego konikiem jest poker. Na pewno też, jeżeli się interesujecie pokerem, na pewno Wam pomoże. Więc zapraszam Was do naszej grupy. A wracając już do, do typów, które wyłoniłem na dwa ostatnie tygodnie, no to popatrzcie, no że jest zielono, jest zielono i z liczb wynika, że po tych dwudziestu pięciu typach miałbym trzydzieści dwa procent yieldu. No i analizując tutaj ligi, no to póki co Włochy Serie B zawodzi i Czechy pierwsza liga. Rumunia jest na razie na zero, więc jak widzicie, w mojej grze nie działo się nic przez przypadek. Spędzałem naprawdę wiele czasu, aby analizować, wprowadzać w arkusze wszystkie liczby i niebawem się to zmieni. Będzie zajmowało to już naprawdę niewiele czasu, ponieważ ja wraz z moim wspólnikiem robimy dla Was aplikację, dzięki której będziecie mogli wysuwać takie wnioski jak tutaj, ja w mojej analizie, czyli będziecie po prostu mogli prowadzić bardzo rzetelną, przejrzystą historię typów. Na pewno to pomoże. Ja już z wypiekami na twarzy czekam na nią, ponieważ zaoszczędzi mi ona dużo czasu, typy będą się same rozliczały, ale co do moich planów na kolejne odcinki serii Stawiam dziesięć ka, no to niestety póki co, tak jak mówiłem, robię krok do tyłu, nie gram, nie gram tych typów za swoje pieniądze, tylko typuję. Odcinki nie będą emitowane, nagrywane, ale jeżeli chciałbyś wiedzieć, chciałbyś zobaczyć moje typy, to w linku pod tym filmem udostępniam Ci formularz, do którego możesz się zapisać I raz w tygodniu wraz z podsumowaniem będę wysyłał Ci te typy i zobaczymy, czy moja strategia się sprawdzi. Jeżeli się sprawdzi i no jest to też również spowodowane tym, że ligi się powoli kończą, ale jeżeli strategia się sprawdzi i będę na przykład dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent yieldu na plusie, no to w przyszłym sezonie zacznę drugi sezon serii Stawiam dziesięć K, y, gdzie będę grał już właśnie te typy over dwa i pół na sprawdzonych przeze mnie ligach. Tutaj popełniłem zasadniczy błąd, że w ogóle zacząłem grać, pokazywać Wam, ponieważ właśnie powinienem wyjść od takiego właśnie arkusza i pokazywać Wam, jak gram na sucho, a następnie gram za pieniądze, ale że tak bardzo prosiliście, no to zgodziłem się grać, a angażować swoje własne pieniądze. Straciłem dwanaście procent, myślę, że to jest, że nie jest to naprawdę wiele, więc teraz po prostu robię krok w tył, zaczynam obstawiać w arkuszu. Jeżeli da to profity, no to w przyszłym sezonie zacznę kolejny sezon serii Stawiam dziesięć K. Tak jak już mówiłem, na tych, e, siedmiu, ośmiu ligach. Może jeszcze właśnie po tym graniu tak zwanym na sucho okaże się, że jakaś liga jest nieprofitowa. Odstrzelimy ją w myśl zasady Pareto. No i wyłonimy oczywiście te ligi, które już będą najbardziej profitowe i w nie zaangażujemy moje środki w następnym sezonie. Jeżeli dotrwałeś do końca tego przydługawego filmu, to proszę Cię o zostawienie komentarza, napisz, czy Ci się podobało, daj łapkę w górę, udostępnij ten film swojemu ziomkowi. Serwus!